Witajcie ponownie z tego mojego bajzlu. Lecimy dalej. Czyli wycinamy resztę w środku. Na magazynek, na spust, na zaczep magazynka i na blok. To znaczy na ten. O, na hak. I to, co Wam mówiłem wcześniej. Dlaczego jeżeli nie możemy zdemontować tych elementów wcześniej, to dlaczego zaczynamy od dołu? Bo dzięki temu, zobaczcie, na przykład w tym przypadku, jak i w większości, osłona magazynka wyznacza nam obrys magazynka. A jeżeli nie ma prowadnicy magazynka, musimy to drewno obrobić w tym miejscu na tyle precyzyjnie, żeby ten magazynek nam się nie bujał na boki, żeby zawsze wsuwając go trafił w swoje miejsce i w zatrzask. Dlatego ta osłona nam w tej chwili, jak już jest zmontowana, znacznie ułatwia, bo możemy sobie po prostu odrysować kształt magazynka. Przynajmniej z jednej strony. To nie musi już być tam, wiadomo, co do mikrometra wybrane, bo jakiś tam minimalny luz nie będzie tutaj nam nic psuł, aby trzymać kształt i żeby, tak jak mówiłem, żeby to się nie bujało na boki ten magazynek, żeby on nie latał, nie grzechotał zbyt luźno. Mamy obrys. No cóż, prosta sprawa. Frezujemy ile się da z tej strony. Frezem sięgnąć, a resztę już od drugiej. Tutaj już dosyć dobrze sobie tą jakby prowadnicę naturalną zrobimy, więc od drugiej strony, nawet jak niezbyt precyzyjnie obrobimy, nie będzie żadnego problemu. Kolejne ułatwienie, jeśli mamy już osłonę wmontowaną, możemy sobie wyznaczyć, gdzie jest spust. I też zacząć od tej strony, żeby nie wyjść poza obrys tej osłony na boki, żeby nie zrobić dziury z boku gdzieś. Dlatego zaczniemy od tej strony i dopiero potem powoli będziemy zagłębiać cały mechanizm spustowy do momentu, aż osiągnie odpowiednią głębokość. Sobie tutaj mniej więcej zaznaczam ten obszar, w którym jest spust i mogę już sobie taki otworek tu wywiercić.
Poszło na wylot, także już od tej strony też mam mniej więcej wyznaczone, gdzie ten spust wchodzi. No teraz wystarczy wybrać, powiększyć ten otwór, tak żeby ten język spustowy już można było tu wsuwać, żeby on nam nie haczył. I powoli będziemy sobie wtedy wyznaczać te obrysy. Ale najpierw wyfrezujemy magazynek. Też od tej strony, no nie mamy jak wyznaczyć, jeżeli to wmontuję, bo nie wejdę tam żadnym pisakiem w taki sposób, żeby sobie odrysować. Dlatego najpierw od drugiej strony wywiercę sobie otwory jakby w rogach obrysu magazynka i będę miał wyznaczony ten obszar też z tej strony. I tak z tym lecimy frezarką, no albo dłutami. Jeśli nie mamy frezarki, no to można i dłutami to zrobić. Bo do frezarki dobrze jest mieć tutaj dłuższy frez niż takie standardowe do drewna, żeby on miał te z 5 cm najlepiej długości. W sensie tej długości tnącej, bo frezarka nam nie pozwala na taką głębokość frezować krótkimi frezami, więc musi być frez dłuższy. Także to wybieram do końca, na wylot i zobaczymy, co dalej. Mogę sobie tu w międzyczasie przymierzyć. Widzę, że jeszcze zostawiłem sobie minimalny margines, bo magazynek zawsze ma jakiś tam minimalny luz względem obudowy, osłony, więc żeby to w miarę równo wchodziło. Przefrezowałem sobie tu na wylot. Możemy sprawdzić. Proszę bardzo. Wchodzi z lekkim oporem.
I tak miało być. Później się to jeszcze te ścianki poprawi, tak żeby no swobodnie mógł wchodzić i wychodzić. Ale jest tak jak trzeba. Także na ten moment wystarczy. Jeszcze tutaj jest z przodu magazynka taki dzyndzel, do którego się magazynek przypina, ponieważ w tym sztucerze akurat zaczep nie jest przy osłonie spustu. Najczęściej tak jest, że tu jest właśnie przy tym elemencie razem. A w tym jest tak, że do systemu jest przymocowany taki dzyndzelek, który nam tutaj musi sobie dojść. Więc jeszcze tutaj sobie wybiorę. Już nie będę tego pokazywał. O ten dzyndzel chodzi, który tutaj ma trzymać magazynek. Wybrałem sobie. Proszę bardzo. Wchodzi, nic nie haczy. Jak widzicie, ja już sobie trochę kolbę obrobiłem w międzyczasie, bo już po etapie, gdzie mam i górę, i dół wyfrezowane, mogę sobie robić dalej, a resztę w międzyczasie sobie dodłubać te otwory. Także ok. Teraz sobie sprawdzimy, jak nam wchodzi magazynek. Będziemy tu widzieć od góry. Zapiął się, także jest ok. Ale niestety już widzę, że odległość góry systemu od osłony dolnej jest jeszcze za duża, o jakieś 4 mm, więc będę musiał to podebrać. Albo troszkę z góry, albo jeszcze z dołu. Albo i tu, i tu. Ale te podebrania to już będę robił po zrobieniu reszty otworów. Dobra, magazynek mamy zrobiony. Wchodzi, zaczepia się, czyli jest z nim wszystko ok. Możemy się wziąć za spust. Otwór już wcześniej mieliśmy zrobiony na spust, żeby on nam nie przeszkadzał. Więc możemy sobie nawet sam mechanizm na razie przyłożyć, żeby mniej więcej sobie jego szerokość określić. Tutaj już widzę, że bezpieczniki będą musiały mieć wybranie, ale to potem. A teraz wyznaczamy sobie mniej więcej Szerokość mechanizmu. Mniej więcej z tego względu, że i tak otwór robimy większy, żeby ten mechanizm nigdzie nie dotykał drewna. W takim sensie, żeby nic nie prężyło na mechanizm, bo jak wiadomo, mogłoby się to źle skończyć, nie? I teraz frezujemy to wgłębienie, pamiętając o tym, że nie możemy dojść do końca, bo zrobimy dziurę. A tam obrys mamy zrobiony i go nie dotykamy, więc musimy się zatrzymać na odpowiedniej głębokości i później już tylko precyzyjnie, ręcznie wybierać, aż się delikatnie oprze i potem dajemy mu jeszcze 1 milimetr luzu. Dzięki temu będzie wszystko bezpieczne. Przefrezowałem. Zostawiłem tam jeszcze 1,5 centymetra. Ale teraz tak, możemy sobie pomóc trochę z dołu. Z tego względu, że dolna część mechanizmu jest węższa od osłony spustu. Problem się pojawia dopiero tutaj, więc na to już mam wyfrezowane od góry. I teraz mogę sobie od dołu tej szerokości zrobić przefrezowanie. Też to będzie szło odwrotnie. Więc generalnie mogę po całej szerokości osłony spustu w tym miejscu wyfrezować. Bo tu i tak, nawet jakbym miał zostawiać kawałek drewna, to nic on nie da w kwestii wytrzymałości. A trzeba sobie ułatwiać. Także śmiało tutaj lekko za spustem mogę zacząć, aby zostawić tutaj solidną podporę dla osłony. No i dalej podparta jest z przodu na całej powierzchni, znaczy no na całej powierzchni styku. Więc tu śmiało robimy otwór szerokości osłony. Oczywiście frezarką całości nie zrobię, bo nie ma jak.
No i tak zostawiam sobie po bokach minimalnie tak pół milimetra dla bezpieczeństwa, żeby nie popsuć sobie tej krawędzi, prawda? W każdym razie już to widzę, że śmiało tutaj nam wejdzie. A dalej, no to niestety, to już ręczna robota. Tylko sobie zaznaczymy dokąd i lecimy. Chociaż można sobie najpierw wiertłem pomóc, po co się mordować, nie? Dzięki temu, że to laminat, mogę sobie pomóc dłutkiem bardzo szybko. Przymocowałem do systemu, żeby teraz już we właściwym miejscu to wszystko poprawiać. Jak widać, wajcha od bezpiecznika nam tu mocno przeszkadza, więc trzeba tu wybrać.
I tak pomalutku, po kawałku. No niestety nie jestem w stanie Wam wszystkiego pokazać, no ale to już jest robota taka detaliczna, <laughs> że tak powiem. Czyli drobniutkie podbieranie w miejscach, gdzie się jeszcze opiera, można wysmarować sobie ten mechanizm jakimś olejem nawet, czymś, co trochę zabarwi. Wtedy będziemy widzieć dokładnie, gdzie nam te elementy dotykają do drewna, żeby w tym miejscu podbierać i zagłębiać. Ja wiem tu akurat, że mi śrubka zahacza, bo jest z boku łepek śrubki taki wystający. No i muszę wybrać pod tą śrubkę. I taka zabawa przez kolejną godzinę albo i więcej. Aż to wszystko ładnie się uleży. Już prawie weszło do końca. Także jeszcze minimalnie, plus do tego podebranie, żeby ten bezpiecznik mógł chodzić, bo na razie wchodzi, ale siedzi sztywno. Musi tam mieć jakiś luz. No więc tak, tam to już sobie wyfrezowałem, także wchodzi, leży tak jak powinno. Jeszcze tam jakieś detale będą do poprawienia, ale to już wszystko później. Zostaje nam ostatnia rzecz, czyli nie wiem, jak to się nazywa, nie mogę <laughs> zawsze gubię słowa. Nieważne, stoper powiedzmy. Wyznaczamy sobie jak zwykle mniej więcej. Mniej więcej z tego względu, że i tak będę robił w tej osadzie bedding, czyli będzie to zalewane żywicą. To Wam w jakimś innym filmie pokażę, jak to się robi. Chociaż większość pewnie już wie. Więc tu nie muszę dokładnie, nawet muszę zrobić z luzem, żeby było miejsce na ten bedding też, żeby tej żywicy ileś tam było, żeby to trzymało się w kupie. Także sobie tu wyznaczam, to idzie na pełną szerokość, więc nie ma problemu. Frezik i jazda.
Weszło. I leży. Na środku, tak jak powinno. Minimalnie jeszcze mogłoby się cofnąć. Dosłownie milimetr niecały. Idealnie. Luźno, ładnie wszystko wchodzi. Jak widać, jest wszystko cacy. Bezpiecznik chodzi. Jeszcze troszkę tylko muszę podebrać tutaj na te zwalnianie zamka. Chociaż... Ale minimalnie trzeba będzie podebrać. Także git. No i cóż. Pogłębiłem sobie dolne gniazdo, no bo gdybym chciał od góry pogłębiać, to miałbym od cholery roboty bez sensu. Łatwiej było od dołu przelecieć tylko. Niestety to waży tyle, że nie daje rady. Jak widać, magazynek sobie pięknie wszedł. Spust mamy na środku, o nic nie haczy. Magazynek się zaczepił. Teraz go nie wyciągnę, bo ciasno wchodzi, także zostało mi to obrobić. I mogę powiedzieć, że ten etap mam prawie zakończony. No, zostały detale, tak jak poluzowanie delikatnie magazynka, żeby wychodził łatwiej. Jakieś tam drobne jeszcze podebrania przy spuście, przy mechanizmie, żeby to tam nic nie napierało, bo jest dosyć tak ciasno. Więc można powiedzieć, że gotowy. Oczywiście pozostaje mi jeszcze zrobienie dystansu na lufie, ponieważ w tym momencie go nie ma, ona się opiera na drewnie. Muszę dać około 2 mm do obwodu lufy, powiększyć ten kanał, ale to już szlifierką czy tam papierem i jazda.
A więc no tak to wygląda. No. Wiem, że ja miałem dosyć prostą robotę tutaj, bo proste kształty, płasko, niewiele było takich ciężkich wybrań, których no nie widać, nie wiadomo co tam jeszcze haczy. <laughs> Bo jest czasem tak, że faktycznie nie chce nam wejść. Podbieramy wszędzie już gdzie tylko, smarujemy olejem, dociskamy, nie ma śladu. I wybieramy, wybieramy, w końcu gdzieś dziurę zrobimy przez przypadek, a się okazuje, że to zupełnie w innym miejscu coś nam przekrzywiało system, że on nie chciał się ułożyć. No i trzeba na to zwracać uwagę. Lepiej powoli, ale skutecznie. Tutaj nie można się spieszyć, bo jest to najważniejszy element <laughs> najważniejszy etap, w moim przypadku to były 3 etapy, jeśli chodzi o filmy, najważniejszy etap w robieniu osady, bo to musimy zrobić dobrze. System musi w osadzie być dobrze zamocowany, dobrze leżeć, nie może być naprężony przez drewno, przez śruby, więc tu przy tym etapie trzeba się naprawdę postarać. A więc koniec. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy z wpasowaniem, z rozplanowaniem tego, dajcie znać, może pomogę, bo przez wiele modeli już przebrnąłem przez te ostatnie 16 lat, bo tyle robię osady. Więc może będę mógł pomóc, coś podpowiedzieć, żeby nie narobić biedy, bo sam wiele błędów popełniłem i można ich uniknąć. Wiem też, że wielu z Was chciałoby zobaczyć, jak zrobić osadzanie systemu w broni łamanej, czyli przede wszystkim śrutowej, bo tam jest zupełnie inna bajka, inne problemy, zdecydowanie jest trudniejsze, bo sztucer jest prosty tak naprawdę. Co by się tu w środku nie działo, jeśli chodzi o mechanizmy, to i tak, jeśli z zewnątrz zrobimy ładnie, że to wygląda, to i w środku nam się uda. Przy broni śrutowej jest to zdecydowanie bardziej skomplikowane. Na wiele więcej rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Ale to już postaram się pokazać w innym filmie, bo niedługo pewnie będę robił osadę do boka. I pewnie nagram film. To zobaczycie. A ode mnie to tyle, jeśli chodzi o frezowanie pod system. Myślę, że wiecie mniej więcej już, o co chodzi, jak do tego podejść, żeby było proste.
A już detale, które ja mam do dopracowania, no nie muszę wam tego pokazywać, bo to są proste rzeczy, jak doszlifowanie gdzieś tam, gdzie na przykład magazynek się jeszcze ociera, prawda? Także to już jest detal. Także na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie i do następnego.